Rzecz, którą rozpoznajemy najłatwiej, to są twarze w ogóle. Więc zaczynasz widzieć w lesie, w jakimś krzaku twarze, nie? Zaczyna jakiś słup światła ci się wydawać, że to jest jakiś hotel, który ty znałeś z przeszłości, nie? I sobie tak biegniesz, wiesz, i, i widzisz te rzeczy, chociaż jesteś świadomy, że one nie są tam, nie?
A, wi- a widzisz je w, tak dokładnie, czy to są jak, takie jakby duchy tego? Jak, jak to wygląda?
Mm. To jest coś trochę innego.
Tak jest, czy to jest złudzenie, czy...
To jest świadomość. Wiesz co, to jest na przykład tak, że sobie biegłem i za każdym razem było tak, że biegłem i tu była taka lampa i chyba flaga wisiała. I za każdym razem jak tam byłem, to mi się wydawało, że tam człowiek jest, nie? I po prostu to było tak, że ja tam biegnę i za każdym razem jak przebiegałem, to tak byłem <laughs> człowiek. Ale wiedziałem, że po prostu nie, to nie jest człowiek, nie? Że wiesz, że nie, nie, że patrzę i widzę człowieka, nie? Tylko taka świadomość, że to, to tam jest, że gdzieś kątem oka ci się wydaje, że tam człowiek jest, nie?